Widzowie, w G T A Online y, jest teraz darmowy pojazd Krieger. Benefactor Krieger. Tak. Dobrze słyszycie. Jest ogólnie darmowy pojazd w Legendary Motorsport. Y, Już wam pokazuję, jak on wygląda. Y, Więc tak, na początku wchodzimy w Legendary Motorsport. Ogólnie jest jeszcze mój kolega Dexo. Przywitaj się tutaj.
Siema, siema.
No. Yy, Ale wracając, jest ogólnie taki pewien bardzo fajny samochód. Mianowicie wchodzicie w dwudrzwiowe, nie? Zjeżdżacie tutaj trochę na sam dół. Nie aż tak na sam dół, ale troszeczkę. I tutaj, gdzie, tutaj gdy jest Pegasi Zouruso, tutaj po l- prawej stronie macie Benefactor Krieger za zero złotych. I tak to on w ogóle się prezentuje. Ja go po prostu polecam, bo jest mega szybki i naprawdę go kiedyś chciałem zakupić, tylko że nie miałem kiedy. Więc e, to jest właśnie darmowy pojazd e, bez G T A Plusa. Bez po prostu G T A Plusa. Jest po prostu darmowy. Także e, kupujcie, zanim jeszcze jest ta oferta, bo może zniknąć.